Gęś gęgawa. Pamiętacie u mnie film o gęsiach? Tak musiałem daleko ich szukać, a tu są na wyciągnięcie ręki. <laughs> I malutkie, i duże. Do końca nie są oswojone, ponieważ odchodzą. Ale usłyszałem, że też podobno syczą, jak się przechodzi koło nich, obok nich, także jakieś tam cechy jeszcze takie typowo zwierzęce im zostały. Nie są oswojone tak na 100% i bardzo dobrze. Nie powinny tak się przyzwyczajać do ludzi. Jest tutaj taka nowa plaża zrobiona, jak widzicie, mają jakieś opaski na szyi jakimiś tam numerami, pewnie gdzieś to można sprawdzić. Nie wiem, nie znam się na tym. Ale mają się tu dobrze pomimo tego, że na przykład, no tak jak tu widzicie, nie? Jakiś tymbark zostawiony, jakiś napój zostawiony. Tam mamy w wodzie kolejne. I tak sobie tutaj chodzą. Tam mamy kolejne. I nie wiem, czy pamiętacie odcinek z wyspy. To jest właśnie tam. I tam jest taki hałas, nie wiem, czy to w ogóle będzie słychać. Stąd w sumie cały czas mówię, ale normalnie słychać ten hałas z tej wyspy tam. Tutaj nowy daszek też oznakowany oczywiście, nie jest pomalowany na czarno-biało. Był czarny. I tam sobie siadają. Tam jest ta wyspa i tam ich jest mnóstwo. Dosłownie mnóstwo. W większości mewy. Pokażę wam kilka zdjęć odnośnie tych mew. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Jest ich mnóstwo, mnogo. Teraz akurat już zlądowały. Co jakiś czas po prostu zbierają się w takie wielkie koło i krążą sobie. No i siadają i od nowa. Tylko w tym momencie, jak krążą, nie ma hałasu, nie? Tam mamy następne. Sobie wychodzą dosyć daleko, ale nie opuszczają tego terenu.
Niedaleko jest droga, no to też tak właśnie. Tutaj mają wszystko, co potrzebują i jest im fajnie. Wejdą sobie poskubać trawkę, to do wody. Małe się wyklewają. Dobrze. Do następnego filmiku. Dziękuję za uwagę. Żeby za dużo tutaj nie przedłużać. Trzymajcie się, na razie, cześć.